Cześć, witajcie, z tej strony AKROS, kolejny odcinek z Labyronia R P G, bodajże dziewiętnasty chyba. Więc no, mieliśmy sugerować się tą mapą, z tego co pamiętam, i jesteśmy tutaj, więc jak pójdziemy prosto do góry, to znajdziemy <clears throat> tą całą wskazówkę, co tam jest, którą chcę zobaczyć, więc pójdźmy po prostu do góry. Jestem tutaj, dobra, pójdźmy do góry. Będziemy się sugerować tą, z tymi wskazówkami, jak będziemy szli, jakoś tutaj powinna być. Trochę właśnie w prawo skręcić i gdzieś tutaj tego jest. Tylko tu są jebane góry, god damn it. Nie jest ta góra, co była ten, ta statuetka śmieszna. Clown, tam jest łódka, clown. Fairy Play, clown. Ja nie wiem, gdzie mam iść, oj, oj, oj. To jest najgorsze. Nie, ja nie mam zielonego pojęcia, co tu muszę w ogóle zdobyć. Nie wiem, czekajcie, wróćmy się do tego, tego zioma. <clears throat> Odświeżmy się. Yeah. I pójdźmy do The Boat, czyli do tej łódki całej. Jakoś po prostu na prawo będziemy szli i tyle. Tam są te głupie skały, które nam będą strasznie przeszkadzać i ja nie chcę właśnie ich tam spotkać. Więc dobra. Zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi ta łódka cała, jak dojdziemy do niej. No, oczywiście. The Boat. O, skrzynka. The skrzynka. pięćdziesiąt golda, no to mało, ale nie ma co narzekać chyba, co? Co to jest? Nic tu nie ma właśnie. God damn it. Gdzie jest ta cała łódka, co? The boat. Gdzie jesteś? Tak daleko się tu idzie na serio na to prawo? No god damn it, no. No bez jaj. Eee, o. Boat ahead, dobra, czyli... Tu jest ta cała łódka, tutaj idziemy na górę do klauna. Tak, po prostu lekko na lewo i do góry. I obyśmy się nie natknęli na te walone kaniony, czy kij, no właśnie, na to. O nie, to mnie tu nie zamknie, to co? Jednak mnie zamknie, oczywiście, że mnie zamknie, bo czemu nie? Muszę iść naokoło, goddammit. Muszę jakoś mi da się tędy przejść? Proszę, no nie, nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę. Ach, czekajcie, The Inn jest tam. Chodź quiz, Fairy Playground. To ja wiem, idziemy z powrotem do łódki. Co tu jest? A, tu były te dwie skrzynki. Kurde, ja się zgubiłem trochę. Ta łódka gdzieś tu powinna, ta łódka gdzieś tu powinna być.
Ta, tutaj gdzieś. Chodź no tu. Zaprowadź mnie, ty panie. Czekaj. Clown. Czy jesteś teraz przy clownie? The Clown, Green Valley, e, Fairy Playground. Z Hot Quiza mam bliżej, ale to po prostu musimy iść na lewo. E, czyli chodźmy do tego quiza. Tu gdzieś można było ten... The in Hot Quiz. Dobra, idziemy do Hot Quiza. Zaprowadź nas clown do Hot Quiza. Z Hot, z Hot Quiza mam minimalnie bliżej, więc... Then go quiz, leave me alone in the terrible place. Boohoo. <laughs> No tak. Mogę jednak jeszcze z nimi raz zagrać, co na to? God damn it. Trudno. Daję im swoje szanse. O, what the fuck? Nowhere. Ja pierdolę. No teraz kompletnie nie wiem, gdzie jestem. Ej, no serio? Zapomniałem, że to mnie ten wywali w pizdu. Jak gdzieś sobie pójdę. Będzie może gdzieś ta łódka tu znowu, proszę. To mi gadało nowhere, ale czy ten nowhere nie było przypadkiem? O, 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 ty panie. Uh, you don't understand our practice. Uh, no one understands it. There, those are fools. They have been manipulated by the gods and their servant. Aha, no to nic mi... No, wariat zwariował na pustyni, jest oszołom jakiś, no, nic nie poradzę. Nie pomogę mu już na jego mózg. O, serio? Nie da się tu przejść, come on, jak nie lubię takich właśnie miejsc. Dają ci jakby przejść, ale ni chuja przejść nie ma. No to po kiego robicie przejście? Panie R P G Makerze. Why you do this to me? Ja cię szpierdylam. Chcę wyjść stąd, no. Co tam było na górze? Nic, zdawało mi się chyba. Chyba. Zobaczymy, czy mi się zdawało. czterdzieści sześć sekund, co? czterdzieści pięć, czterdzieści cztery. I ja pierdzielę. Come on, no. Musi coś tu być. O, jesteśmy przy quizie. O. Czyli zrobić takie ogromne mi kółko. Bo my byliśmy tam po prawej, gdzie ten... O nie, Green Valley. The Infail Playground. Dobra, idziemy na dół. Nie mam zamiaru, aż to mnie znowu gdzieś wyrzuci na nowhere. O, siema skrzyneczka, co tam?
Muszę zapamiętać, że muszę trochę na lewo iść. Co tu jest? Nic. Dobra, na lewo trochę muszę skręcić. Żeby... O, tutaj już jest te fairly coś tam. Jak tu teraz przejść? God damn it. Znalazłem przejście. Uh, can you go to my sister? Uh, if you get stuck, come tell me and I will uh, re-rage the game. Okej. To jest statua jakaś. Co tu jest na lewo? Czy musimy kamień po prostu tutaj przesunąć, tak? Dobra. Tak, to jest wyjście, żeby pomóc jej, żeby zresetowała nam najwyżej grę. A więc dobra. Ja chcę popaść ten kamień. Tu. Na prawo. Do góry. No. Tu sobie przejdziemy. Aha. Czekaj chwilę, to muszę. Jeszcze chwilę. A jak tam na górę, to mogę naokoło. I... Dobra, powinno tak wypalić. Więc idziemy z tym kamieniem tam. Tam do końca musimy ta. Później górą sobie tam przejdę i popchnę w dół. Jebut. Powinniśmy dojść do tam jej siostry tej całej. Raz na lewo, co? Znaczy dwa nawet. Nie mogę się ruszyć, oho. Da się, wypchają. No dobra. Siedem, myślałem, że tak będzie, tylko nie wiedziałem, czy wybuchną. Goddammit. Dobra, idziemy tam do niej. Co tu takiego będzie niby? Hello. Uh, nice to meet you. Now let's uh, predict your future, shall we? Co? Zimno, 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 zimno. In any case, the, to practically in your quest to go a place called Green Valley in this desert. There you must encounter a pintail. What? Scorpion? Trust me, just take the take this pheromony ze sobą. Ehm, powinniśmy zdobyć audiencję u tego ładnego, ma małej rzeczy, kiedy nosimy Scorpion pheromone. What the fuck? Idziemy na spotkanie ze Skorpionem. Yeah, yeah.
No zrobiłem właśnie. Teraz, ona powiedziała, żeby iść do Green Valley. Po lewo mamy Green Valley i tam pójdziemy. Tam Fairy Playground. Tutaj niżej jest jakaś wskazówka, ja chcę ją po nią iść. O nie, bo to jest w tych górach, a to pierdziele to. Ja mam zamiar łazić tak tyle po tej pustyni. E, Green Valley, po prostu na prawo jak spotkamy klauna, do góry i na prawo dalej, dobra. Czy jak na prawo pójdę, to powinien gdzieś tu spotkać klauna. Spoko. Gdzieś tu właśnie powinien być klaun. No, jest klaun. Siema. Teraz lekko do góry i na prawo ciśniemy. Przez... nie no, może nie przez to, ale... No serio, musimy dojść przez to do tego Green Valley, no, Valley, <laughs> Valel. Do Wawela musimy dojść. Oj, siema, to nie ty, nie? Here thousand golds for you, many means nothing to me now. O, tysiąc goldów dostaniemy od niego, no spoko, dzięki stary. Green Valley na prawo, dobra. Szybko sobie odświeżę, jakbyśmy mieli coś, nie wiem, zrobić i tak nie zauważył po prostu. I nam czas minie i po prostu zginiemy wtedy w pizdu. Coś tutaj jest tak nagle pusto. No, Green Valley gdzieś tu by się już przydał znaleźć, co? Green Valley. To tu? Tutaj coś tak jest? What the fuck? Miałem iść na prawo, ale ja już idę na to prawo długo. Gdzieś już powinien znaleźć te Green Valley. Valley. Tego skorpiona. Po prostu boję się, że zaraz spotkam znowu te wróżki. To będzie dość szalone. Tutaj nie. Ja pierdzielę. Gdzie ja lezę? Zielony Valley, no. Jakoś tutaj coś luknę? Ty, czekajcie, bo tu Ej, chyba wiem, gdzie jestem, albo nie? Tutaj naprawdę. No to ja ominąłem już tego ziomka tutaj. Czy tam nie będzie ta statuetka, co w poprzednim odcinku bodajże mijaliśmy? Czy to jest ten Green Valley? No raczej nie. Nie ma też, żeby to to było. Marcus, no, to szukaj, no. Ja pamiętam to, ja tu już byłem na sto procent.
Sprawdźmy, co tutaj jest. Przejście takie lipne. Green Valley Road, czyli idziemy tutaj, tak? To to? What? O właśnie, dobra, znaleźliśmy. There's scorpion over there. No. Au! Something wrong, my head feels strange. Did I get poisoned by the scorpion? Oho. The shit. Co to żeś mi zrobił, skorpionie? Coś, gdzie jestem? W jakimś laboratorium? Coś takiego. Ta myszka denerwuje. Tak se miga i miga. So they finally release you, Ares. You shall be called. Okej. Wreszcie uwolnili Ares, powinien zostać wezwany. Ale a jak wezwany? Przez kogo? Co? Ares, the counterspell. Co? Jaki counterspell? Ciekawe się robi. Wow. What the fuck? Boję się, że coś mi zaraz wypierdzieli przed ekran. Coś stało z radiacją. It's too dark in this place. Hey, I saw you moving your eyelids, so you must be awake. Rise and shine now, mister. What? O, jakaś ta pielęgniarka. Dalej chyba jesteśmy na pustyni. Jaki ryj ma śmieszny. <laughs> e, dzień dobry. E, czuję się lepiej. Aha, miałeś szczęście, że akurat coś tam zbierała w tej are, w tym miejscu. This is the desert care. I will I will come you. You were bitten by a pintail and deadly scorpion. Luckily, I've got a lot of antidotes for that. O, dobrze. Thank you for saving me. My limbs feel kind of damp. It's the after effect of the poison. You're gonna have to lie down there for a few days, I'm afraid. We are not able to work in that condition. Damn. No damning, mister. <laughs> Here, take some cactus juice. Uh, I invented the recipe. Uh, it's got healing qualities as well. Okay, alright then. No i co, kolejne dni musimy tutaj? <sighs> Uh, it's supposed to be a compliment. Hmm. No pain, no gain. It's supposed to <laughs> work like that. By the way, now that we have to spend our time in this small little space together for the next few days. Would you mind telling your name? I'm Ann. Ona jest Ann się nazywa. A my Ares. Ares doesn't translate to war in our language. It does. I have no idea. It's the language of Mysteria Wizard. Ever heard of them? Yes, oczywiście. You are the mysterious man, Ares, and you've got such beautiful purple eyes. I've never seen eyes like that. No ja mam w ogóle różowe oczy. No, thank you. No. <laughs> And total gay type.
I believe no, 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 such a pity. I'm sorry, I wish you to find someone to... Huh? Someone to be. My homeland. Ciekawe, czy on dołączy do... Please take a rest. No, as you must sleep. I will see you again in the morning. I will make you some tasty breakfast too. Hey! Podrywamy pielęgniarkę. Może, może to ona jest ta pierwsza, która dołączy do naszego partii. Healer by się przydał w partii, to dość bardzo. Um, co myślimy o niej? Jaka muzyczka fajna się odpaliła. P, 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 P. Mhm. Back, that's ridiculous. We barely even know each other. <laughs> A tym teraz z nią gadamy chyba. And yet, co my... Hmm. Miłość, when you look at me in the eyes and say my name. Miłość. Poczułem się ciepło w środku. I haven't felt like that in a long time. It reminded me of something, something warm and loving that used to hold me in its arms. Arms, arms, chuj go wie. No. Like I'm always uh, bring light, uh, radiance, it loved me. Loved me so deeply, we were together for so long, cuddled against each other. Nie, to znaczy cuddled. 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 Ann. Czy my śnimy teraz po prostu? I think I felt it too, but I'm sorry. If I can make things right again, I will return one day, okay? Better just leave now, I can work. I'm not sure what I do do it if I were to see her again. I could abandon my mission. I'll just sneak out while she's sleeping. O. Czyli uciekniemy. Czy my do siebie nie gadaliśmy przypadkiem? Jakoś tak nie jestem pewien. Czyli uciekliśmy od niej, jak spaliśmy, bo się w niej zakochaliśmy. W skrócie. O, to ta miejscówka! I don't need to return here. Czekaj, to jest miejscówka śmieszna, której ja nie mogłem wcześniej otworzyć. Kiedy? Send key. Okej, czyli zapiszmy jeszcze raz. Mogłem. Nie wiem, czy zapisywałem przed zapisem. Okej.
Uuu, gdzie jestem? Desert Care. Na samej górze. Gdzie ja teraz powinien iść? Uuu. Wszędzie już byłem. Green Valley z powrotem? Nie mam pojęcia, gdzie ja powinien iść. Nawet nie wiem, po co tu rzech przybył. God damn it. No pójdę do Green Valley'a znowu, no bo co? A, to jest ten ziomuś. Powinniśmy iść górą. Jakoś teges. O, i tam tą drogę jest do tego. No i co tutaj? Nie ma już tego skorpiona śmiesznego. Nie wiem, co robić. Naprawdę nie wiem, co robić. On nas tutaj ugryzł w tym miejscu dokładnie. Ho. Czy wrócić do tego, do kupca i tam uciekać stąd, czy co? Nie wiem kompletnie, co robić. Bo już chyba wszędzie byłem. Hot Quiz, Fire Playground, tylko te wskazówki mogę obczaić. Green Valley, no to pod nim jest jakaś tam wskazówka Q. I jakoś teraz na dół. Powinna być ta wskazówka. Oczywiście, że tutaj będzie to pełno gówna tego labiryntów jebanych. Nienawidzę czegoś takiego. Czego jest tutaj strasznie dużo labroni. Labirynty wszędzie są, kurwa. Strasznie lipa. Nie lubię labiryntów. No byłem tu, ewidentnie tu byłem. No i co? Tu jest drabina. Ja szukam tej wskazówki całej. Ale no gdzieś tutaj ma być. Chodź, walcz ze mną, jak tak chcesz. Chojrak taki? Woda to twój słaby punkt, pamiętam to szmato. Oślepiłeś mnie, ale ja piję magię, bitch. Nie dam mi ruta. A, mam buty przecież przed, przeciwrotowe, że tak powiem. <laughs> Tak, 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 blind, blind, blind. Teraz powinien paść. Dobrze. Strasznie mi dużo przywalił. Zyskałem itemek, beer mod, meat. To tu zwraca bodajże dwa i pół kafla H P. Dość sporo. Czy to będzie tutaj w ogóle? <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, szczerze. Nie wiem. Tu jest ta woda. Ja pierdolę, jebana pustynia. Nie chcę walczyć z wami, przeciwnicy, na razie. To jest jakiś ziomuś.
Chodź, walcz ze mną, bo i tak z tobą nie uniknę już walki. O, dwa są, co? No to z wave'a wam przywalę. <clears throat> Jebany skorpion. Hmm, ile wy macie H P? Come on. Come on, no jest... Padnijcie wreszcie. Teraz powinien paść, co? Ta, perfekto. Oczywiście trzeba się healać po <laughs> kolejnej walce. Ale spoko, pieniądze i exp. To coś, co chcę. I następny członek drużyny, bo wiem, że tu można mieć drużynę, goddammit. Jestem teraz kompletnie nie tu, gdzie chcę być. Bo jestem przy tych, tych wróżkach. Czy jestem... Boże, jak ja zboczyłem w pizdu. Dobra, walić to, spadam stąd. Nie potrzebuję tu być kompletnie do niczego. Evacuation. Nie, nie, nie chcę z tobą walczyć. Chcę stąd spadać. No i po co ja byłem u tego Green Valley? Po co ja byłem? Tam był ten Skorpion, no i co z tego? Ja mam ciągle w ogóle ten? Eee, skill... Nie skill. Itemki, key items. Eee, pickaxe of crystal. Eee, panelki, bla, sanczki, Scorpion Pheromone. Attracts Pintails in Green Valley. Pintails. To wracamy do Green Valley'a w takim razie. Obczaj, co tam jeszcze było. O Boże, to tu zaraz było w sumie na górze, więc też nie za dużo tego. Nie za dużo drogi. To będzie tutaj. No jakoś... Potem właśnie... O, tutaj gdzieś powinno to być. Jest tutaj. Green Pier. Green Valley Road. No spoko. What the fuck? Coś sobie pochodzić, czy co? No serio, ja nie mam, nie mam zielonego pojęcia, co mam robić. Eee. Co to jeszcze raz było? Mm, Scorpion Pheromone. Attracts Pintails in Green Valley. Pintails. Co to jest Pintails? Ja ogarnę, co to jest Pintails. Boom. No. Eee, Pintails. Ogromny pin. Różeniec. Ogromny pin. Chodzi o... A, widzę, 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 widzę na grze, widzę. Cz, cz, cz. Patrzcie tutaj. Tu jest jakiś inny kawałek piachu. Widzicie to? Co to ma być? To nie to? Ej! Widzicie, tu jest inny, inny ten. No nic, nic tu nie mogę kliknąć. Klikam spację, ale to nic nie daje. Ale tam jest inny ten, piachu. Ja widzę to.
Dlaczego? Ej, jak ja mam tutaj? Co ja mam tutaj obczaić? Na pewno? Pin Tails. Ogromny pin. O co chodzi? Ja tam zapisałem grę u tej tej laski, tak? Deserter, tak. To idę raz zapisać. <laughs> Gdzieś tutaj to powinno być? Jakoś mniej więcej, co? Bo ja chcę tam dojść, zapisać grę, skończyć odcinek i poczytać, co ja mam teraz robić. O cię luju, panie. To była ta statuetka cała, ja może tutaj coś mam obczaić. Gdzie o tej statuetki? Ona gdzieś tutaj była. No nie tutaj, ale gdzieś w tych rejonach. O, tu jest. No to może nie. Eee... Teraz naprawdę nie wiem, gdzie mam iść. I C Q, no. Tylko nie jest zaznaczone na mapie akurat ta wskazówka. Schody nie, tam po lewo chyba będą. Tutaj schody? To ja. O Boże, Boże. Ty kamienie. Kiwał wie co robić. Ajaj. No lipa, no. Nie wiem co robić. Muszę gdzieś save'a <laughs> znaleźć. To jest pewne. Tędy nie przejdę tam. Muszę na koło tutaj teraz zapierdzielać. O, ale ta gra ma tendencje takie wkurwiające. Nie wiadomo co robić kompletnie. Łatwo się zgubić. Trzeba na serio mieć dobrą koordynację. Ale ja takiej nie mam. No są te dwie skrzynki, tak, tak. Tam biłem po to. Tego na pewno mapie nie ma gdzieś. Może gdzieś jak tu niżej pójdę, to spotkam klauna tego śmiesznego. Może. Obelisk. A, tu jest in. Czyli ja jestem teraz... O, tam wysoko po lewo. Dobra. Daj mi się odświeżyć, ziomuś. Zapiszę grę. Będzie spoko. True Hero, tak? Więc dobra. Wielkie dzięki za oglądanie, że odcinek się wam spodobał. Muszę teraz poczytać, co mam teraz robić, bo nie mam zielonego pojęcia i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!